Dobranoc! To są pływa noc! A na dodatek mam iść do szkoły? Hm. Do szkoły to chodzą matoły! Ja nie pójdę do żadnej szkoły. I spać? Też nie pójdę. Będę się całą noc bawić. Pobawię się może z tobą, Hipciu? I z tobą, Dinku. Pobawimy się w teatrzyk. Ty, Hipciu, będziesz mną, a ty, Dinku, będziesz panią ze szkoły. Będziemy bawić się w teatrzyk. <laughs> Ale z kim się jeszcze mogłabym pobawić? Mm. Z tobą, nie? Z kaczką też nie? Fela? Ale mnie wystraszyłaś. Czego tutaj chcesz? Chcesz się ze mną pobawić? No dobrze, ale kim kot mógłby być w teatrze? Mm, już wiem, będziesz widzem. Usiądź sobie tam, szybko. No, Fela. Tutaj. Bo to wszystko zdarzyło się naprawdę. Pani powiedziała: uwaga, dzieci! Będziemy dzisiaj pisać różne wyrazy na tablicy. I kiedy ja to usłyszałam, szybko schowałam się pod ławkę, żeby mnie nie zobaczyła. A tu nagle słyszę: Antonina, ty pierwsza! Podejdź do tablicy i napisz słowo mama. Ale, ale ja nie umiałam tego napisać. I tak stałam pod tą tablicą z kredą w ręku, a te wszystkie dzieciaki się ze mnie śmiały. Wstrętne dzieciaki, dzieciaki, głuptaki! Fela, oddawaj, to jest mój misiek. A jeśli coś jest moje, to tylko ja mogę się tym bawić, rozumiesz?
Najbardziej to śmiała się ze mnie Zośka. Nie lubię jej. <laughs> Na przerwie schowałam jej zeszyt i ona się poryczała. <laughs> A potem ten okularnik Zbyszek powiedział mi, że jestem leń. To ja mu powiedziałam, że jest okularnik, okularnik, okularnik. <laughs> I znowu było śmiesznie. Tylko że później poszedł on do pani na skargę, a pani za karę postawiła mnie w kącie. I znowu te wstrętne dzieciaki się ze mnie śmiały. Fela, to jest plecak. Chcesz się uczyć? Ucz się sama. Ja się nie będę uczyć. Ja się będę całą noc bawić. A właśnie, Fela, gdzie jest Kacper? Tutaj go nie ma. Fela! Gdzie go schowałaś? Sprawdzę jeszcze raz tutaj. O, jest! <laughs> Zobacz, Fela. Czyż to nie jest najbrzydszy miś świata? Nie wiem, po co mi taka stara i brzydka zabawka, skoro mam wiele nowych i ładnych. Hmm. Jakby się z tobą można było pobawić. <laughs> Zobacz, Fela! Kacper teraz wygląda jak piłka. Kiedyś miałam w domu piłkę, ale stukłam w wazon z salonu i od tamtego dnia mama zabroniła mi się bawić piłką w domu. Ale mama teraz śpi i nie widzi. <laughs> Hopa! <laughs> Hopa! Dobrze, Fela. Teraz ja rzucę do ciebie, ty klaśniesz dwa razy i złapiesz. Dobrze? I... Hopa! <laughs> Wiesz co, Fela? Jesteś do niczego. Nic nie umiesz się bawić. A Kacper to nawet mówić potrafi. Właśnie mi powiedział, że chciałby iść na karuzelkę. No dobrze, misiu. <laughs> Karuzelka dla Kacperka. Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. <laughs> Hela, widziałaś, jak poleciał? <laughs> A teraz sobie tam leży, <laughs> taki sam. <laughs> Fela, to jest plecak. Już ci powiedziałam, ja nie chcę się uczyć. Idź sobie stąd, już, wynocha. Szybko. Szybciej.
Hm. Uff. Ja nie rozumiem. Dlaczego pani zadaje nam zadania do domu? Przecież szkoła jest od tego, aby się uczyć, a w domu to powinniśmy się bawić. Właśnie bawić. Tak? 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 I? Ty? Ty? Wolę bawić się do rana, mama każe mi iść spać. A ja? Ja nie chcę. Oj. Oj. Uuu. Niam. Uuu. W szkole dzieci są paskudne, mówią, że mam uszy brudne. Ja się myć nie będę wcale, bo mnie woda parzy palec. Zadań też nie odrobię, ja nie kujo, myślę sobie, bo... U, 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 u. Oj. Ja, ja jestem Tosia. Ja się na chwileczkę położę, dobrze? Ale jak wstanę, to znowu się będziemy bawić. O nie, o. A. Mm.
Tosia śpi. Nareszcie mogę stanąć na dwóch nóżkach. Od tego chodzenia na czterech łapkach strasznie bolą mnie plecki. Och, Tosiu, straszny tutaj bałagan. Dun, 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 dun. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Miau, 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 miau. Gdzieś tutaj były takie kolorowe klocki. O, zaraz, zaraz. Gdzie ona mogła je schować? Pewnie zostawiła je w kuchni. Są. Hokus pokus i marokus igła jeża, stary krokus. Przebywajcie, kocie czary, niech ten klocek nie zna miary. O! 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 Uff. Ależ ciężka ta wieża. Czyżbym razem z klockami wyczarowała księżniczkę zaklętą gdzieś w wieży? Ach, to ty, Kacperku.
Witaj, Felu. Ja już dłużej tego nie zniosę. Gdzie tu jest jakaś walizka?
Walizka.
Walizka!
Walizka.
Walizko!
Walizka.
O, walizka!
Walizka.
Wa, o, walizka!
Walizka.
Wa, nie, walizka.
Walizka? Walizka, walizka.
Walizko! Walizka!
Walizka.
Walizko! Walizka! Walizka, walizka! O.
Walizka. Ale Kacperku, po co ci jakaś tam walizka?
A, a jak uważasz? O, może do tego uda mi się spakować. Tak, tak, tak.
Spakować się. Ale Kacperku, Och, ty chyba nigdzie nie wyjeżdżasz.
Właśnie, że tak. Wyprowadzam się.
Wyprowadzasz się? Ale nie możesz teraz się wyprowadzić. Chciałam, żebyś mi pomógł nauczyć Tosię, jak być grzeczną dziewczynką, jak mieć przyjaciół. Sama sobie nie poradzę.
O, nie, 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 nie. To postanowione. Ja muszę się wyprowadzić. Może, może, może gdzieś tam znajdę jakieś dziecko, które, które mnie przygarnie i przytuli i będzie dla mnie dobre i już nie będzie mi robiło krzywdy. Tak jak ona. O, zobacz, moje uszko prawie całkiem je oderwała. Nie, nie, nie. Ja to dłużej nie wytrzymam.
Ale Kacperku, nie możemy się teraz poddać. A poza tym nie możesz się wyprowadzić, bo to jest plecaczek Tosi i ona musi się spakować do niego jutro do szkoły. No zobacz, miśków tutaj nawpychałeś. Och, w plecaczku się nosi książki i zeszyty. A co ty tam masz? O, jakie śliczne.
To takie czary.
O, a mogłabym też spróbować?
O, zaraz, no.
Oj, proszę, na chwileczkę.
No, no chwilę.
Ale tylko na króciutką chwileczkę.
No, no, no już no.
No proszę, daj mi, proszę.
Jak naprawdę chcesz?
Naprawdę chcę.
Tak naprawdę, naprawdę.
Naprawdę bardzo, bardzo.
To masz!
Kacperku.
Mamusiu!